Regina Sobik. Bez szaliczka i czapeczki nie chodzi się na wycieczki. Ala trochę późno wstała i martwi się, że zaspała. Jakaś blada, chyba chora. Nie pójdzie dziś do przedszkola. Katar, kaszel wciąż ją męczy. Bolą kości, z bólu jęczy. Ma gorączkę, pot z niej leci. Pozaraża wszystkie dzieci. Na pewno się przeziębiła, kiedy na spacerze była. Bez szalika i czapeczki nie chodzi się na wycieczki. Strasznie przykra ta choroba. Więc do łóżka, moja droga. Zaraz dam ci aspirynę, mleczko z miodem i cytrynę.